Czy pamiętasz, Panie Boże, nad Wołyniem łunę krwawą i ten krzyk spłonącej chaty, mordowanych przez sąsiadów? Chyba byłeś w tamtej porze, gdzieś po innej stronie świata, bo byś pewnie się zasmucił i przestanął i zapłakał. Słyszałeś modły panie, oczy ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę jego bandarowcy jak zwierzęta, on na drzwiach ukrzyżowany, błagał, zmiłuj się nad nami, zlitowali się oprawcy, skuli oczy bagnetami. Widziałeś, ojcze święty, patrząc z góry przez firmament. Dzieci śliczne jak aniołki na sztachety powbijane. Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, spłądzą same w tych przestworzach. Pamiętasz, panie świata, męczenników tych z Wołynia Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie Polska o nich zapomniała, rozpłynęła się w oddali Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali Porastają chwastem zgliszcza, groby toną w bujnej trawie Jutro już nie będzie komu świeczki za nich tu postawić.